Moi drodzy, dzisiaj mamy drugą już zapowiedź klasy Monka, a raczej pierwszą zapowiedź, <laughs> jakkolwiek by to nie brzmiało. Mieliśmy wcześniej artykuł odnośnie właśnie klasy Monka, jak go projektowali, jakie tam mieli cele w związku z tym. Dzisiaj dostaliśmy New Vocation Content Teaser jeden na trzy, czyli to będzie jeden z trzech, co by znaczyło, że w sumie takich artykułów na temat Monka będzie osiem. cztery właśnie te, pięć, przepraszam, artykułów dedykowanych Monkowi e, oraz trzy takie vocation teasery e, odnośnie właśnie klasy Monka. Już widzowie mówili, że nie będzie tutaj jakichś ciekawostek odnośnie mechanik, tylko sama historia, ale zobaczymy sobie, przeczytamy tą historię, zobaczymy na screenshoty, dokładnie je przebadamy, co tam jest napisane i zobaczymy też na komentarze odnośnie tego newsa i przeczytamy sobie też opinię z forum. Być może coś ciekawego się tam pojawi. Wzrost nie może być nieskończony, ale musi przestrzegać cyklu, tak jak wszystkie żywe istoty. Oświecenie rozkwitnie w pełni, a następnie osiągnie równowagę. Dar Enpa Rachng, to jakiś nowy szaman. Wcześniej był Erpa Unpa, teraz jest Erpa Rachng. Opisanie ścieżki mnicha jest trudnym zadaniem. Jest to w pewnym sensie podobne do wyjaśnienia uczuć miłości lub strachu komuś, kto nigdy ich nie doświadczył. Jak mogą pojąć to, czego nie poczuli? Dotyczy to również drogi mnicha. Aby ją naprawdę zrozumieć, trzeba jej doświadczyć z pierwszej ręki. Czyli musicie grać mnichem, żeby jej doświadczyć. Pomimo wyzwań staramy się uchylić rąbka tajemnicy i dać wgląd w tajemniczy świat tego nowego powołania. Zacznijmy od zapoznania się z częścią ich historii. Tak, tutaj będzie historia mnicha, mamy też pierwszy obrazek. To jest pewnie wejście do tej krainy, czyli ta kraina będzie istnieć, będzie dostępna. Być może z update'em Summer lub nawet wcześniej. Chociaż jak już wcześniej Chipso powiedział, Summer Update będzie osobnym contentem, niezwiązanym z mnichem. Także możliwe, że czekają nas dwa update'y w następnym pół roku, nie? Odnośnie mnicha, czyli wprowadzenie profesji i ta może kraina i być może potem Summer Update. Zobaczymy. Jak widzicie, jest ten hack bat, którego widzieliśmy już wcześniej na screenach. Jest ten symbol mnichów, jest ta statuetka, którą właśnie rekonstruowaliśmy, taką, taką mniejszą wersję tego, więc pewnie to jest wejście do tej całej krainy. No i oprócz tego nic tu nie widać, skały. Przejdźmy dalej do historii. Przez stulecia mnisi Merudri mieszkali w Blue Valley, czyli w tej niebieskiej dolinie, położonej wysoko w mglistych górach odosobnionej wyspy. Ich życie, naznaczone trudami i zmaganiami, poświęcone było poszukiwaniu wyższej mądrości i oświecenia. Oddany mentor, zwany Enpa, szkolił pokolenia, aby zachowały swoją kulturę i chroniły swoją własną, a także królestwo Tibii. Tylko dopiero teraz o nich słyszymy, a już byli szkoleni, żeby chronić królestwo Tibii. Jednak populacja zmniejszyła się podczas nieustannej wojny ze starożytnymi najeźdźcami, co zakończyło się zamknięciem rozłamu między ich światami. W tym procesie odpowiedni Enpa, Gan, osiągnął potężny, ale niebezpieczny stan oświecenia, Senpi Enpa, poświęcając się, aby wypędzić najeźdźców, ale łamiąc swoją duszę. To jest chyba rzeczywiście taki ich szaman, ten taki najwyższy duchowny Enpa. Jakby pewnie mają jakąś hierarchię tych duchownych mnichów. To zwycięstwo zostało osiągnięte za wielką cenę. Aby uzupełnić swoje szeregi, mnisi z malejącej społeczności Merudri zaczęli rekrutować osoby z zewnątrz, z Downport. O, <laughs> W miarę jak rekruci awansowali w swoim szkoleniu, uzyskali dostęp do większej liczby obszarów Blue Valley. Ponadto wybrane osoby podróżowały incognito przez Tibię, podejmując trójkątną ścieżkę, aby studiować świat zewnętrzny, czyli tą właśnie z tego symbolu trójkątna ścieżka. Poszukali nowych wojowników, no to udali się na Downport i sobie przebierali wśród graczy. To o was mowa, moi drodzy widzowie, to o was mowa przyszły, o przyszłych mnichach. Ci pielgrzymi rzadko walczyli lub osiedlali się poza doliną, skupiając się na nauce i dokumentowaniu. Wznieśli ukryte kapliczki na całym świecie, które każdy inicjowany musi odwiedzić raz w życiu. Podróż wiąże się z trudnościami i próbami, a poszukiwacze podróżują w przebraniu i nie wolno im, kra- im kraść ani zabijać bez powodu. Służy zarówno jako inicjacja, jak i trwały drogowskaz. Ej, to jest w sumie ciekawe, bo tu jest pokazane, że będą musieli odwiedzić chociaż raz tą kapliczkę w życiu, czyli może jakby, jakbyście chcieli mieć tą promocję dla mnicha, to już nie kupicie u króla na przykład w Tchajs, tylko trzeba będzie świrować, cudować, dostać się do krainy Merudri, dopiero tam zagadać z N P C-tem i tą promocję zdobyć. Tak to wygląda. Kolejny screenshot, który był właśnie koło tej części tekstu. Mamy naszego Hackbada. Wygląda jak jakiś ogród zen, mamy kafelki takie starożytne, jakieś drzewka bonsai, jest lampion. Taki styl egzotyczny. No ładny, ładny, no ale dużo nie pokazane jest akurat. Zakorzeniona w fatalnej przeszłości rozwinęła się potężna doktryna, skupiona wokół znaczącej roli liczby trzy. Jest ona kluczowa w kształtowaniu zwyczajów, umiejętności i kultury mnichów. Reprezentuje ona elementy spokoju lub całości, harmonię, oświecenie i moc. Te trzy aspekty. Trzy to znak boski, Grim Reaper, no pewnie tak. Boska istota mnich. Elementy te są symbolizowane przez trójkąt z centralnym okręgiem, wskazującym na kompletność i spokój. Liczba ta definiuje również wspomnianą już trójstronną ścieżkę. Wzdłuż ścieżki każda kapliczka reprezentuje te trzy elementy, nad którymi mnisi się zastanawiają i śpiewają osobiste mantry, skupiając swoje unikalne moce. Łatwo zauważyć, mnisi różnią się od innych znanych powołań. Ich rozległe szkolenie mentalne doprowadziło niektórych do osiągnięcia tak głębokich poziomów spokoju, że całkowicie przekroczyli fizyczną egzystencję. Nie można dodawać, że rozwinęli, rozwinęli swo-, również potężne zaklęcia i umiejętności bojowe. Mówiąc prościej, niezwykle trudno jest sprawić, by stoicki mnich stracił panowanie nad sobą. Jednak gdy trzeba działać, mnich może zmienić się w potężnego mistrza sztuk walki, którego umiejętności mogą być niezwykle przydatne. Naturalnie ten artykuł dopiero zaczyna eksplorować fascynującą historię mnicha. Nasza nadchodząca seria Insight dostarczy jeszcze więcej informacji w tle w nadchodzących tygodniach. Aby tak naprawdę zrozumieć głębiej, będziesz musiał doświadczyć grania mistycznej postaci osobiście, czyli po raz kolejny odsyłają nas na test serwer. Niech każdy z Was rozkwitnie, podążając swoją własną, niepowtarzalną ścieżką. Oświecenie dla wszystkich, twoi menadżerowie społeczności. I tu jest bardzo ważna informacja na samym dole, że już w najbliższy poniedziałek głębsze przyjrzenie się magicznym zdolnościom mnicha.
To znaczy, że w poniedziałek możemy spodziewać się artykułu, który zaprezentuje nam umiejętności nowej profesji. I tak jak cały artykuł w sumie nie pokazał zbyt dużo, bo to jest po prostu historia, no mnisi są spokojni i tak dalej. Pokazali tylko, że, że potrzebowali pomocy nowych osób z Downportu, żeby nowych mnichów zatrudnić. Pokazali to może trochę dolinę, zaraz jeszcze mam jedno zdjęcie, na które zobaczymy. Nie mamy tutaj nic odnośnie mechaniki tego mnicha, ale jak też widzicie, w poniedziałek będzie opis zdolności mnicha, czyli wszystkie jego, może nie wszystkie, ale skille jego. No i tutaj macie też nowy zwiastun treści, to jest jeden z trzech. Pewnie będą takie zwiastuny fabularne, do tego będą te artykuły, które wcześniej tu dostaliśmy odnośnie mnicha, to, które już czytaliśmy. Artykułów będzie znowu pięć, więc możemy się spodziewać w sumie ośmiu razem postów z tym związanych, że potem tylko test serwer, nie? siedemnastego zapis postaci na test serwer i dwudziestego piątego już będzie test serwer właśnie z mnichem. Tu jeszcze mamy trzecie zdjęcie, którego jeszcze nie widzieliśmy. Tak wygląda jakaś piramida, to może właśnie w tym mieście, gdzie żyją ci merudri. Oczywiście z trójkątem w okręgu. Są jakieś tutaj pale do trenowania pewnie. To mnisi tutaj balans trenują, spokój. No ale nic konkretnego nie widać. Opis Monka jak jakiegoś jody. <laughs> No trochę tak, no ale no wiesz, czego się spodziewać, no skoro to jest y, monk, mnich, to tak to by wyglądało. Mówiliście, żeby zobaczyć jeszcze opis Hogbada. Hagbad się nazywa. Jest taka postać jak Hagbad, rzeczywiście. Jest to, jest to postać na e, Antice z Downportu i ma w opisie We want classic servers, chcemy klasyczne serwery. Cipsoft bardzo dobrze wie, że wy chcecie te klasyczne serwery, tak samo jak było odliczanie, no to pierwsza myśl, jaką każdy chyba miał w głowie, no może nie każdy, ale większość, że właśnie powstaną w końcu klasyczne serwery Tibii. Forum jest cały czas spamowane tym, tą informacją i według mnie gracze tak tym spamują, że nawet jak się Cipsoft, Cipsoft zapierał ileś tam lat temu, że nie będzie tych serwerów, to gdzieś z tyłu głowy myślę, że zaczynają kombinować albo już nawet robią coś w tym kierunku. Może pewnie na przestrzeni paru lat, kto wie, <laughs> coś takiego powstanie, może w jakiejś nieco, nieco innej formie. Zobaczmy jeszcze komentarze pod tym właśnie newsem. Mamy tu tylko taką o Monku. Dziedzictwo kulturowe. Mnisi żyli w odosobnieniu, poświęcając swoje życie oświeceniu i ochronie Tibii. Pomimo spadku populacji z powodu wojen, nadal podtrzymują swoje starożytne tradycje. Aby przeciwdziałać spadkowi liczebności mnichów, merudri rekrutują teraz członków z Downportu, stopniowo zapewniając im dostęp do większej liczby obszarów doliny. O właśnie, to jest ciekawe, stopniowo zapewniając im dostęp do większej liczby obszarów doliny. Czyli być może dolina będzie tylko dla mnichów i im wyższy masz poziom, albo nie wiem, jakąś promocję sobie zyskasz, to dopiero odblokuje się dalsza część krainy. No nie wiem, tak może to trochę wyglądać. Tutaj mamy doktryna mnichów skupiona wokół świętej liczby trzy, kładzie nacisk na harmonię, oświecenie i moc, symbolizowane przez trójkąt z centralnym okręgiem, który kieruje ich praktykami i rytuałami. Wyraźne umiejętności. Mnisi przechodzą rozległe szkolenie mentalne, opanowując zaklęcia, umiejętności do walki.
Pozostają opanowani pod presją, ale w razie potrzeby mogą stać się groźnymi mistrzami sztuk walki. W ciągu kilku najbliższych tygodni opublikujemy kolejne wyróżnione artykuły różnych zespołów, członków zespołu. Czyli chodzi o te właśnie pięć artykułów głównych. Niekoniecznie wyjdzie do test serwera, tylko one będą jeszcze później wychodzić. To będzie pewnie raz, tygo, raz na tydzień, coś w tym stylu. Ale będziemy również publikować wiadomości na temat lore, czarów i przedmiotów przez następne dwa tygodnie. No to teraz mamy pierwszy, no to w poniedziałek będzie odnośnie skilli, czyli umiejętności mnicha, no i może w czwartek następny, bo potem już tylko test serwer dwudziestego piątego wyjdzie. Ale mamy tutaj odpowiedź jeszcze na forum nową od Liamasa odnośnie tego ogólnego posta z mnichem, tego pierwszego. I jest tutaj bardzo fajna informacja, że nowa profesja nie będzie związana z Summer Update'em, czyli on wyjdzie przed Summer Update'em, bo też były takie wątpliwości wcześniej, czy mnich po prostu będzie częścią Summer Update'u, przez co skipnął ten update, ale no jest taka, takie info, że nie. Mam nadzieję, że wyjdzie mnich oraz to cała kraina i dopiero potem wyjdzie Summer Update z jeszcze jakimiś nowościami, newsami. Trzymam kciuki, że, że tak właśnie będzie. Tu się ktoś pytał, czy można sobie wcześniej zrobić ósmy level, żeby w razie gdy wyjdzie monk, żeby od razu wybrać tą profesję i tak można sobie przygotować wcześniej, wcześniej taką postać na Downporcie, czyli możecie już zrobić ósmy level i jeszcze nie wychodzić z Downportu i czekać, aż oficjalnie wyjdzie mnich i będziecie mogli od razu wybrać tą profesję. I tu jest jeszcze bardzo fajna informacja, czy będzie można przejść z Rookgardu do mainu, przechodząc przez wyspę przeznaczenia i zostać mnichem? I nie, nie będzie to możliwe. To jest ciekawa informacja, że mnisi będą tylko mogli zostać mnichami, e, przechodząc z Downport. Nie? Także Rookgard jest jeszcze bardziej zapomniany, tylko tak utwierdza, że Cipsoft no już trochę całkowicie go olewa. No ale z drugiej strony nawet w tej historii mówią, że że nowi, nowi mnichowie to właśnie są ludzie z Downportu, że stamtąd ich rekrutują i szkolą, więc nawet fabularnie by się to nie zgrywało z tym Rookgardem. Przejdźmy sobie dalej. A, jednak są informacje. Dziękuję bardzo za informację. Rzeczywiście Liamas już tutaj odpisał. Nadal wiele pytań bez odpowiedzi. Więcej odpowiedzi wkrótce, czyli standardowo. Ludzie chcą wszystko od razu dostać na tacy, ale no trzeba czekać na test serwer. Jako firma, która nie lubi pracować nad dużym projektem, jestem zaskoczony, że chcesz dodać piąte powołanie. Ciekawe, czy zdajesz sobie sprawę, ile pracy będziesz musiał włożyć, aby zintegrować Monka z resztą gry. <laughs> Czyli znowu gracz ma obawy, gracz wie lepiej od firmy. Tak. Musimy jeszcze raz podkreślić, że jest to bardzo kompleksowy projekt. Obejmuje wszystko, o czym wspomniałeś: aktualizację starej zawartości, wprowadzenie nowych przedmiotów i zaklęć, dodawanie mnóstwo nowej grafiki, rozszerzenia wiedzy i wiele więcej. Ponownie powiększamy i tak już ogromny świat. Dużo graczy ma wrażenie, że Cipsoft nie wie, co robi. No, że dla beki napisali, że wprowadzą Monka, zrobili nową profkę i nara, i zostawili wszystko. Wiadomo, błędy pewnie będą, coś tam zapomnieli, ale no raczej pomyśleli o tym wszystkim. Nie? Czy mnich będzie musiał używać many i czy obrażenia zadawane przez nich czarami będą zależeć od poziomu magii? No fajne pytanie, ale więcej szczegółów na ten temat w przyszły poniedziałek, gdzie będą właśnie omawiane skille mnicha. Jeszcze ponoć jest jedna odpowiedź, dlaczego jest pięć artykułów i pięć tych zapowiedzi, znaczy i trzy zapowiedzi. Czy to znaczy to, że mamy jeszcze cztery artykuły i dwie zapowiedzi? Poprawnie. Jeszcze cztery spostrzeżenia od zespołu deweloperskiego, czyli to właśnie takie artykuły opisujące ogólnie mnicha, sposób jego tworzenia, o czym myśleli, jak go będą tworzyć i dwie zapowiedzi, czyli takie typowo fabularne, jak właśnie ta, którą czytaliśmy, czy no fabularne, czy akurat przedstawiające nieco bardziej samą profesję. Bo rzeczywiście ta zapowiedź, ta zapowiedź, która dzisiaj była, przypomina trochę taki Summer Winter Update, bo są dosłownie tak podobny styl, styl tych zapowiedzi jest, nie? Jedna dotycząca zaklęć i jedna dotycząca przedmiotów. O, tutaj też zdradzili rąbka tajemnicy, że rzeczywiście będzie odnośnie zaklęć, czyli jak będzie bił, to już w poniedziałek, no i pewnie w czwartek przedmioty mnicha, może jakieś pierwsze screenshoty zobaczymy. Mimo że dużo jeszcze informacji tutaj może nie podali w tej pierwszej zapowiedzi, to jednak można wyciągnąć jakieś wnioski i fajnie, że tak to wygląda i rzeczywiście te artykuły będą wychodzić i że cały czas ta, ta Tibia przez te tygodnie następne będzie żyła właśnie nowościami związanymi z mnichem i fajnie, że tak to da- dawkują nawet, nie? Mimo że chcielibyśmy wszystko poznać od razu, jak to ma wyglądać, nawet żeby już tego mnicha dali do gry, ale chyba nie o to chodzi, chyba nie o to chodzi. Bardzo fajnie to idzie. I tak jeszcze mała aktualizacja, bo jak wczoraj robiłem filmik, Denzoka, czyli właśnie ten Hard z Winged Helmetem, wtedy kosztował dziesięć, później dwadzieścia tysięcy Tibia Coinów, potem sto tysięcy Tibia Coinów, kilka godzin później sto pięćdziesiąt i dzisiaj już jego obecna oferta to jest ponad sto osiemdziesiąt tysięcy Tibia Coinów, co w przeliczeniu na złotówki jest to około trzydziestu tysięcy złotych. Ogromne to są pieniądze, jak widzicie. Zobaczymy jeszcze, bo oczywiście trzeba poczekać parę dni, jeszcze trzy dni do końca. No i zobaczymy, czy osoba, która to kupi, opłaci tą postać. Zobaczymy. Czekamy do też do szesnastego lutego. Uwaga, mamy jeszcze jednego newsa. Począwszy od następnego zapisu serwera we wtorek osiemnastego lutego światy Zuna i Zunara będą również aktywnie chronione przez BattlEye. Dlatego też, jeśli chcesz tam zagrać, aktywacja BattlEye będzie obowiązkowa. A to do tej pory nie była obowiązkowa. A to ciekawe, dlaczego tak? Okej. <laughs> Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Taka tam ciekawostka tibijska. Jestem zaskoczony. Bot serwer. Chyba tak. Są to oczywiście światy eksperymentalne, ale wydawało mi się, że skoro wprowadzają BattlEye, to do całej Tibii, a nie, że jakieś wyjątki są. Też w sumie możemy powiedzieć odnośnie Double Expa, bo się parę osób pyta, kiedy będzie następny Double Exp. Mamy co miesiąc pierwszy weekend miesiąca jest jakiś event. No i teraz był Rapid Respawn, jak widzicie siódmego, więc następny event wypada na siódmy, no i prawdopodobnie będzie to Double Exp i Skill. Nie jest to potwierdzone oczywiście, ale pewnie za parę dni się coś tutaj pojawi. Raczej wątpię, żeby Cipsoft skipnął jakiś miesiąc, bo zawsze coś się dzieje. Można by się tutaj już wstępnie spodziewać, a jak będzie jakieś info, to oczywiście się dowiemy. <laughs> Dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam na kolejne filmy i za streamy, które odbywają się codziennie. Do zobaczenia, miłego dzionka, piona.